Bum, cześć, siemanka, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Nade mną oczywiście ostatnia piątka followersów, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału. Dzisiaj jesteśmy w takiej ekipie, jakiej widać, e, czyli Lord Bartosz, Nephew, Loszek, z tyłu Kerpesz Razer i będziemy grać w popularną serię, którą oczywiście jak każdy youtuber podjumałem z zagranicznego YouTube'a, czyli Block Shuffle, bo dlaczego by nie? E, także cóż, może bez dłuższego przedłużenia, zasady znacie, polega to na tym, że musimy w, jak naj-, w ciągu pięciu minut znaleźć blok, na którym musimy stanąć, który losowany jest nam randomowo. E, czyli co? Wpisujemy shuffle, shuffle, start i let's go. Dark Grey Wool Block.
Ja
Magenta Concrete.
Drewniany.
Czemu mam dwie dwa razy?
LOL.
Czemu ja mam dwa razy?
Ej, ja jeszcze chyba.
Ja też.
Czemu dwa razy?
też mam dwa razy.
Też mam dwa razy, coś się zbagowało.
No.
Bartek, które?
Ale to drugie się liczy chyba.
Czekaj. Proszę.
Ten już blok znalazł, nie?
<laughs> Smoker.
O, teraz działa?
A, nowy? Dobra. Nowy.
Dobra.
Co?
Neon Grass.
Dobra, mam. Wiem co.
Ja muszę szukać portalu Cracked Stone Brick.
No ja mam ten, yy, kwarc, nie?
Ej, czekaj, smoker to jest dymiarka, czy co to jest?
E, ta...
Poker to wędzarka albo to drugie coś.
Ja muszę...
E, wędzarka, wędzarka.
Wędzarnik?
Ja muszę ten... Ee,
Tak.
Y, pokazuje czas później, czy nie?
ja muszę piasek sobie kopać.
Nie.
Jak dziesięć sekund zostaje.
Pokazuję, jak zostanie ostatnie dziesięć sekund.
Ej, smokera robiło się z piecyka, czy nie?
Dobra, a pięć minut jest?
Z piecyka i drewno. E, logu.
Ej, da się jakoś wykraftować Cracked Stone Bricka?
E, chyba przepalam z normalnego stonebricka, ale nie jestem pewien.
No dobra, mam szansę.
No.
Hm.
Co miałeś, Loszek?
Spruce Gate'a.
Ja mam glass block.
Pokrzam.
Ja w pięć minut dostanę się do netheru, nie?
Czego szukasz?
A se golema wziąłem.
Aha, dobra.
Cracked Stone Bricki.
Git.
To musisz kobla przepalić na stone'a.
E. Ej, Steinet, co to było? Steinet block znaczy.
Stained?
No, to był ten.
No to jest e, ta szyba cienka. Red stained glass pane? No to masz czerwoną szybę cienką.
Ta, blok.
Ja zbieram większość bloków z wiosek.
Co miałeś, Bartosz?
Cracked Stone Bricki.
LOL.
Potrzebny, no czemu mi się nether trafia zawsze na starcie? Halo. Nie robi się tak.
Czasu mamy, bo byliśmy koksami. O, już nie mamy.
O, no to G G, no to G G, no
O.
Bone block.
to, no to G G, no debi.
Smooth granite?
Da się zrobić bone blocka, nie?
Mów granit. To jest to, to jest to chyba różowe w kopalni, że jak znajdziesz tego cztery, to kraftujesz z tego taki ładny.
Różowe w kup... A, a dobra, chyba wiem co to.
A ja muszę znaleźć fortecę.
Ja dziewięć bone mila.
A już.
O nie, ja muszę znaleźć pustynię, bo jak jest lime stained glass pane, to to jest yy, jasnozielony barwnik, chyba tylko z kaktusa można.
Bo mam dar.
Pustynia, Jezus, ale łatwe wy macie, ja muszę do Netheru się dostać. <laughs> Dobra, lawa próbka.
O, jest granit.
Lawa próbka. Teraz, żeby mnie fortecę wysp wyspawnowało.
Polish granit, dobra. S.
Trzy kości potrzebuję.
Dobra, forteca, dawaj. No bastion naprawdę, ale nie forteca.
Ja szukam pustyni.
Ja ginę od mobów. Nie mogę.
<laughs>
Nie mów, że od mobów zginie.
Nie miałem, nie miałem szans, nie miałem w ogóle jedzenia ani nic, a musiałem walczyć ze szkieletami cały czas. Jedną tylko kość miałem.
Potrzebowałeś Bontego.
Chyba wiem, gdzie zdechłem, ale nie, ma, nie mam czasu.
Ja potrzebuję Mila i...
No właśnie. G G. Miałem blon, bone blocka, to nie... Nie wiem.
sześć sekund.
S?
Dobra, ja, ja odpadam.
Nie mów, że to nie to.
Takie R N G. Zostałem wyeliminowany.
Light blue wall black. O Boże. Blok. Jak się kraftuje jasno niebieski barwnik? Kwiatek, barwnik i mączka.
I niebieski barwnik?
A, muszę do Netheru iść.
O Boże, ile to jest mobów! Matko Boska, ja na jakim poziomie trudności my gramy?
Na easy.
<laughs> Co?
Niemożliwe. Proszę, teraz tylko muszę znaleźć biom odpowiedni w Netherze.
Ej, mam niebieski kwiatek. Dobra, teraz tylko owce, teraz tylko owce.
Chyba że ten... A ile osób znalazło? Jeszcze nikt?
Jest biała owca.
To ja przegrałem chyba. Chyba że będę miał farta.
Tak, przegrałeś.
O.
I kogoś innego wyrzuci, a nie mnie. O, to teraz jeszcze. Oj, no to G G.
Jest.
Nie, potrzebowałem sześć.
Nie, on musiał zrobić najpierw płytki z netherracku i potem dwie płytki położyć w ten lepszy blok.
A.
Musiałem mieć dwanaście, bo musiałem mieć dwie półpłytki. Musiałbym przecinajkę mieć.
G G.
G. Dobra, gdzie jest?
Respawn Anchor?
Było tu coś? O! <laughs> G G.
Co?
Czym jest respawn Anchor?
Yy.
To gówno do respienia w Netherze.
Damy radę, widzowie, damy radę, damy radę, damy radę, damy radę. O nie, o nie, nie zdążę.
Tu są takie fajne.
Odpadłem.
Czemu Bartoszka nie wywala?
Odpadłem.
Mnie też wywala, ale to <laughs> zawsze jak, jak dwie osoby albo dwie, jeżeli więcej niż dwie osoby nie stanęły na swój blok, to losuję, kogo wyrzuca.
No.
Aha!
To lecimy z kolejną rundą. Co? Który debil mnie uderzył?
Co? Co? Kill wszystkich.
Co?
Nefiu, wyszedłeś. Czemu wyszedłeś?
Eee, Minecraft mi skraszowało.
Dobra, to... Dobra, zaczynamy.
Uruchamiam go.
Netherrack block! G G.
Cyan Stained Glass Pane.
Smooth Sandstone.
Cyan. Jak sobie cyan pisze?
Mam lawapulkę. Muszę teraz tylko żelazo.
Smooth Sandstone. No stanąłem. To jest Cut Sandstone! Co?
Ja właśnie nie mam.
Gdzie jesteś, Razer? O, widzę cię.
<laughs> Przepaliłem kilofem, naprawdę.
Mam białe...
<laughs> Powiedzcie, że to jest Smooth Sandstone. Tak!
Ja wiem, znaleźć lapis albo niebieski barwnik na tym biomie.
A.
O! Znalazłem, ale, ale nie, ale przypał. dziesięć sekund na pewno!
Nie zdążymy.
Hmm.
No nie, ja nie zdążę.
Zdążysz.
Wodę jeszcze.
Zdo-
Bo musiał przepalić jeszcze kaktusa.
G G.
Proszę. S?
Smooth Dioryt?
Yy, ktoś idzie do Netheru? Samo co z granitem, tylko to to białe.
G G.
S?
Jezus, ale połączyć to ze swapami jeszcze, ale to było zajebiste. <laughs> Ten blockchain.
Stained glass.
To było, nie, to było niewykonalne. Wyobrażasz sobie, ktoś ma blok w netherze i go tepa w sekundę przed?
Dobra, ja już wiem, że do Netheru nie zdążę, to teraz tylko prosić, żeby to nie był ja. Ktoś z was jeszcze nie ma swojego bloku?
Tylko ty.
Czemu mi zaliczył? Przyszłam Stained Glass Pen.
<laughs> Ha, no to Razer jeszcze.
Ale to jest ten, to jest...
A, to Razer.
E, to jest szkło, wiesz? Ja widzę biały barwnik i ten, i lawapulkę.
Ja też nie zdążę.
Nie odpadnę. pięć, sześć, siedem,
No wiesz, Karpesz, Bartek dostał rozum, ale nie dostał rozum.
Dark Oak Wood Planks, ale S. <laughs>
Normal red sandstone block?
Nie! Ender Chest.
Dobra, nie ma co się stać. No to jest.
To gdzie była ta lafopulka?
U świni.
O.
Łatwo.
I musi znaleźć diamenty.
Nie.
Żeby wykopać, chyba że znajdziesz...
S, G, L, H, F.
Ej.
<laughs> Glyf.
Odpadam ja, wiadomo już.
No tak, wiadomo co trzeba.
Ja już sobie terakotę zbieram.
No Patryk, jakby ci dało spawner albo end portal, friend, to by, to by było trudno.
Czemu?
On jest łatwo znaleźć.
Jakby dało spawner, to już mam.
I daję mu survivala i flya. Jak, jak zginie.
Ja nic nie zbieram, co?
No jaki pech. Kto by pomyślał?
Smoothstone, co to było? Co to było smoothstone?
Purple bed.
Jak to musi zrobić?
Niebieski.
Fioletowe?
Fioletowe łóżko. Ciężko tu będzie. Muszę znaleźć niebieski kwiat i kolce. <laughs> Byłoby prościej, gdybym nie był daltonistą.
Ale wioska mu nic nie da.
Nie, w wiosce akurat tej, na sawannie, jakby mi się trafiło, to znalazłbym fioletowe łóżko.
Co jak się robi smoothstone?
Ale nie no, wypole, wypolerowany sandstone robi się ze, z normalnego sandstone'a.
Aha, dobra.
Ale on chciał wypolerowany stone.
I ko kolcy tu nie ma. Ale jest niebieski kwiatków.
Gdzie?
Wioskę znalazłem.
Min- Minus dziewięć... Czekaj. Minus dziewięć tysięcy czterysta dwadzieścia osiem, minus siedem tysięcy sześćdziesiąt osiem.
Chowa.
<laughs> Ile?
<laughs>
Dobra, nieważne, siedem sekund.
A, no to ci się nie uda.
Trudno. Przegrałem.
A on faktycznie był.
Tu był biom inny. Trzeba było iść w ten biom. Że ja posłuchałem Bartoszka, bym zauważył ten biom.
No właśnie.
Ty mały gówniaku.
No bo ty skręciłeś, ja, ja leciałem w tamtą stronę, ty najpierw płynąłeś.
Jezu kochany, co za dzban.
A gdzie kolce?
Nic widzowie, dobra, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na ostatnia piątka followersów, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano, Repeusia. Cześć!